Lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Weźcie kurwa, nie bądźcie tacy martwi. 100 lat.
Niech żyje, żyje nam!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat,
Niechaj żyje nam.
Niech Niech żyje.
Co? Żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam!
Niech żyje nam!
Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. A kto?
100 lat to za mało! 100 lat to za mało! 150 by się chciało!